Pogodne niebo w Manchesterze, a my na Old Trafford czekamy na świetnie zapowiadające się spotkanie. Nazywam się Tomasz Smokowski, a moim dzisiejszym współkomentatorem będzie Jacek Laskowski. Mamy wysokie oczekiwania względem dzisiejszego spotkania, ale liczymy, że obie drużyny dostarczą wrażeń, które zaspokoją najwybredniejszych koneserów futbolu. Manchester United zmierzy się z Sevillą.
Mam nadzieję, że piłkarze obu drużyn nas nie zawiodą i zobaczymy ciekawe, emocjonujące spotkanie. Nie mogę doczekać się pierwszego gwizdka.
A oto wyjściowa jedenastka Manchesteru United. W bramce David De Gea, Casemiro oraz Fred zagrają na środku pomocy. W linii napadu wystąpi Wout Weghorst. Realizator pokazuje nam teraz skład Sewilli. Wyjdą na boisko w formacji 1-3-4-3.
To taktyka stworzona do atakowania skrzydłami, bo w fazie ofensywnej boczni pomocnicy wspomagają skrzydłowych, a ci przesuwają się do środka pola. W tym przypadku ważny jest jednak błyskawiczny pressing po stracie piłki, bo inaczej można nadziać się na kontrę, w której obrońcy zostaną pozostawieni samym sobie w obliczu liczniejszego przeciwnika.
Stanowisko szkoleniowca Manchesteru United jest jedną z najtrudniejszych posad trenerskich na świecie. Zawsze będzie się postrzeganym przez pryzmat dziedzictwa Sir Alexa Fergusona.
Tak, Moyes, Van Gaal, Mourinho, przed każdym z nich poprzeczkę wieszano wysoko w kosmosie, a przecież żaden z nich nie dysponował potem składem tak dobrym, jaki miał Sir Alex.
Casemiro. Casemiro. Zagranie za linię obrony. Niebezpiecznie. Złe było to podanie. Casemiro. Uwolnił się spod krycia. Okazja! Słupek! Piłka wciąż w boisku. Niebezpiecznie, ale we wszystko wmieszał się obrońca. Strzał! Bruno Fernandes! Pewnie, od niechcenia to wyłapuje.
Tak blisko, a jednocześnie tak daleko. Czasem o wyniku decydują centymetry, czy wręcz milimetry. Tym razem zabrakło szczęścia.
Przed meczem sporo mówiło się o Marcusie Rashfordzie. Dziś może tu wszystkich przyćmić na boisku.
To jest doskonale wyszkolony technicznie gracz, który fantastycznie panuje nad piłką. O tych zawodnikach zwykło się mówić, że mają rękę zamiast nogi. Takie cuda potrafią wyczyniać z futbolówką. Obrońcy są wtedy bezradni.
Znakomicie teraz wyjaśnia groźną sytuację. Z piłką może się teraz zabrać Suso. Świetnie teraz powstrzymana próba dośrodkowania piłki. Brawa za interwencję. Ulala, co za refleks! Bramkarz ratuje im skórę.
Nikt nie miałby pretensji, gdyby to wpuścił. Strzelali prawie spod bramki, a mimo to wybronił.
Mają pomysł na krótkie rozegranie. Broni teraz strzał. Ma piłkę w rękawicach. Dobrze wiedział, gdzie powinien się znaleźć.
Refleks u bramkarzy jest bardzo istotny, ale podstawą jest dobre ustawienie.
Świetnie go teraz wypuścił. Poszedł do piłki, urwał się obronie. 1-0! Następne gole są chyba tylko kwestią czasu.
Teraz już nie będzie wyrachowania, zacznie się regularna wymiana ciosów, na którą zresztą bardzo liczymy. Dogranie najwyższej klasy tej piłki po prostu nie wypadało zmarnować. Ale tutaj mieliśmy też pokaz, jak należy wykańczać sytuację, gdy obrona naciska i nie pozwala dobrze przymierzyć. Pełen spokój i skuteczny strzał w światło bramki.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0. Lucas Ocampos. Walka o piłkę twarda, ale zwycięska. Nie oddają głupio piłki, nie tracą jej. Wciąż budują tę akcję. I nic z tego nie będzie. Dobra interwencja. Fred. Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. I przechwycona piłka po tej wrzutce. Widać, że mają to przećwiczone.
Just like to send a special message to Tony Rankin today. Happy birthday, Tony. Everybody loves you and is thinking about you.
Joan Jordan. To podanie powinno znaleźć partnera. Uderzenie z niełatwej pozycji, ale i po takich strzałach padają bramki.
Gdyby tylko piłka poleciała bliżej bramki, golkiper byłby w opałach.
Manchester United prawie nie miał okazji pograć tu piłką. Z tym, że statystyka bramkowa jest dokładnym przeciwieństwem statystyki posiadania piłki. Kiedy prowadzisz, możesz sobie czasem pozwolić na oddanie inicjatywy.
Jesus Navas. Ocampos. Ładna piłka w uliczkę. Celne podanie do Suso. Komfortowo zatrzymuje ten strzał. Strzał mocno niecelny. Szkoda, może trzeba było jednak spróbować przyjąć, rozegrać.
Przy strzałach z woleja trzeba mieć naprawdę dużo wyczucia i przestrzeń i trzeba być skoncentrowanym. Tu tego moim zdaniem zabrakło.
Casemiro. Niecelne zagranie. Lucas Ocampos. Nie zmieścił się teraz w boisku, choć nikt go nie naciskał. Czysta interwencja i zaczną zza linii bocznej. Dobrze, utrzymuje się przy piłce. Strata Manchester United. Celne podanie do Suso. Uwaga, mogą wyrównać! Odważnie, blokuje strzał. Na 11 metr z rogu. Złe wybicie, może się to zaraz zemścić. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Diogo Dalot. Bruno Fernandes przy piłce. Świetne, prostopadłe podanie. Znalazła go piłka, jak to wykorzysta? Ależ to była okazja! Oj, będzie pluł sobie w brodę za zmarnowanie tej szansy.
Na pewno będzie niepocieszony. To powinien być gol.
Nie ma wrzutki w pole karne. Atak na piłkę skuteczny. Ta jednak opuściła boisko. Korner.
Głęboka ta centra z narożnika. Uwaga, niewiele dało to wybicie. Varane teraz z piłką i skuteczny blok. No i rozbrzmiewa gwizdek kończący pierwszą połowę spotkania na Old Trafford. W Teatrze Marzeń zabrzmiał właśnie pierwszy gwizdek. No i zaczęli. Liczymy na dobre spotkanie. Ulala, co za refleks! Bramkarz ratuje im skórę.
Nikt nie miałby pretensji, gdyby to wpuścił. Strzelali.
Świetnie go teraz wypuścił. Poszedł do piłki, urwał się obronie. 1-0! Następne gole są chyba tylko kwestią czasu. Uderzenie z niełatwej pozycji, ale i po takich strzałach padają bramki.
Gdyby tylko piłka poleciała bliżej bramki, golkiper.
Komfortowo zatrzymuje ten strzał. Strzał mocno niecelny. Szkoda, może trzeba było jednak spróbować przyjąć, rozegrać. Odważnie blokuje strzał. Świetne, prostopadłe podanie. Znalazła go piłka, jak to wykorzysta? Ależ to była okazja! Oj, będzie pluł sobie w brodę za zmarnowanie tej szansy. I zaczynamy drugą połowę. Jesteśmy szczególnie ciekawi, co pokaże Sevilla, którą wciąż przecież stać na odrobienie tej niewielkiej straty. I Fred. Dobrze gra ciałem, zastawia się z piłką. Czy zdołają mu ją odebrać? Piłka pod nogami Casemiro. Inteligentnie w obronie teraz. Znowu zdołali przechwycić piłkę. Podanie znajduje Bruno Fernandesza. Kibice chcą, by Fernandes strzelał. Walczy tam, szuka okazji strzeleckiej. Rashford dostał piłkę. Bunu łatwo to chwyta.
Jesus Navas. I kolejny dobry atak zawodników Sewilli. Diogo Dalot. Podanie znajduje Bruno Fernandesza. Uwaga, górna piłka, dobrze pomyślane. Świetnie teraz w obronie. Dobre teraz zachowanie w obronie. Wybijają to dośrodkowanie.
Goście całkowicie zdominowali posiadanie. Tyle tylko, że niezbyt potrafią skorzystać z tej optycznej przewagi. Ciężko idzie im dziś atak pozycyjny. Gra kombinacyjna niespecjalnie się klei. Stanęli w środku pola i nie potrafią przebić się z ataku.
Zablokowany ten strzał. O, i to był książkowy odbiór piłki. Mają teraz dobrą okazję na kontratak. Rashford prowadzi piłkę. Gdyby nie dobry blok obrońcy, mogłoby być gorąco po tej centrze. Rakitic. Jesus Navas. Ivan Rakitic. Przechwyt. Dobre zachowanie. Dobra akcja Manchesteru United. No nie, widziałem już tę piłkę w bramce. Jak to nie weszło?
Tutaj decydowała nie tyle dobra obrona, co raczej fatalny strzał.
Joan Jordan. Ocampos. Alex Telles przyjmuje podanie. Znakomicie przecięte dośrodkowanie od razu. Pochwały trenera i kolegów z drużyny.
Substitution for Manchester United. Coming off the pitch, number 20, Diogo Dalot.
Chwila oddechu. Obydwie drużyny decydują się na przeprowadzenie zmiany.
Coming onto the pitch, number 29, Aaron Wan-Bissaka.
Zagrywa teraz krótką. No i teraz prowadzi ten rajd do środka boiska. Teraz z piłką Lamela. Dobra teraz interwencja. Przed nami ostatni kwadrans spotkania. Rywale nie popisali się tym podaniem, dlatego Casemiro przejmuje piłkę.
Nadal prowadzi piłkę, nie rezygnuje z tego ataku. Alex Telles przyjmuje podanie. Dośrodkowuje w pole karne. Uwaga, nie wybił porządnie tej piłki. Usiłuje strzelać. Okazja na gola. Bramkarz jednak interweniuje wzorowo. Piłka skierowana do Jesusa Navasa. Ależ kapitalne zachowanie w obronie. Uratował swój zespół bez dwóch zdań.
No, to była sytuacja na wagę remisu, ale na drodze stanął bramkarz. Świetnie to zrobił. Chyba właśnie wygrał dla nich mecz.
Bruno Fernandes w natarciu. To może być dobra akcja. Ma piłkę, ale czy dość miejsca? To była znakomita sytuacja, ale oddajmy obrońcy. Wykonał fantastyczną pracę w defensywie. Oddają piłkę. Zrywają się do kontry. Jaki wybiorą wariant? Teraz tylko dobrze przeprowadzić akcję. Nie mogą tego zmarnować. Piłka do Weghorsta. Teraz Casemiro. Ależ interweniował teraz we własnym polu karnym. I koniec meczu, proszę Państwa. Ekipa gości liczyła chyba w tym spotkaniu na co najmniej punkt.
Przegrywają mimo dość wyrównanej walki. Zabrakło uwagi z tyłu i konsekwencje są niezbyt budujące. Trzeba tego unikać w kolejnych meczach.
Gwizdek i zaczęło się. Ulala, co za refleks! Bramkarz ratuje im skórę.
Nikt nie miałby pretensji, gdyby to wpuścił. Strzelali.
Świetnie go teraz wypuścił. Poszedł do piłki, urwał się obronie. 1-0! Następne gole są chyba tylko kwestią czasu.
Uderzenie z niełatwej pozycji, ale i po takich strzałach padają bramki.
Gdyby tylko piłka poleciała bliżej bramki, golkiper.
Komfortowo zatrzymuje ten strzał. Strzał mocno niecelny. Szkoda, może trzeba było jednak spróbować przyjąć, rozegrać. Odważnie blokuje strzał. Świetne, prostopadłe podanie. Znalazła go piłka, jak to wykorzysta? Ależ to była okazja! Oj, będzie pluł sobie w brodę za zmarnowanie tej szansy.